Lokalni to mali i średni operatorzy telekomunikacyjni, którzy docierają z internetem światłowodowym w każdy zakątek kraju, zapewniając dostęp do najwyższej, światowej jakości usług, takich jak internet, telewizja i telefon w Twoim domu. Lokalni to firmy z Twojej okolicy, które swoją działalność gospodarczą prowadzą w miejscu działania, a więc podatki odprowadzają do gminy, w której mieszkasz. Dlaczego to ważne? Daniny publiczne to blisko czterdzieści procent ceny, jaką płacisz za usługę. Jeśli wybierasz lokalną firmę, pieniądze wracają bezpośrednio do Ciebie, zamiast wypływać za granicę. Dodatkowo aktywnie wspierają lokalne społeczności poprzez liczne działania.
Wspieramy domy dziecka.
Organizujemy turniej gamingowy.
Wspieramy miejski system czujników jakości powietrza.
Wspieramy Międzynarodowy Festiwal Orkiestr Dętych w Skale.
Nasze pogotowie internetowe wspiera użytkowników wszystkich sieci.
Organizujemy konferencję dotyczącą cyberbezpieczeństwa.
Uczymy seniorów obsługi urządzeń elektronicznych i internetu.
Wspieramy młodych naukowców.
Bierzemy udział w wielu zbiórkach charytatywnych.
Bierzemy udział w lokalnych festynach.
Dla juniorów prowadzimy zajęcia obsługi drona.
Dołożyliśmy się do zakupu samochodu rozpoznawczo-ratowniczego dla O S P Skała.
Budujemy nowe drogi.
Edukujemy z cyberbezpieczeństwa.
Wspomogliśmy finansowo budowę tematycznego placu zabaw dla dzieci.
Wspieramy Raciborski Piknik Modelarski, latających modeli samolotów, śmigłowców, dronów.
Wspieramy żłobki.
Wspieramy naszych pracowników poprzez liczne benefity.
Rewitalizujemy zabytki.
Dlaczego? Bo nam zależy.
Zależy nam na naszej okolicy.
Bo to nasze miejsce na świecie.
Wspieramy to, co dla nas ważne, naszą okolicę.
Dlatego warto wspierać lokalnych operatorów internetu.
To tylko kilka spośród wielu działań, w jakie angażują się lokalni z całej Polski. A jest ich znacznie więcej. Sprawdź w dedykowanej wyszukiwarce małych i średnich operatorów telekomunikacyjnych pod adresem w w w kropka lokalni kropka p l w zakładce Mapa Dobra. Lokalnego dostawcę internetu, telewizji i telefonu znajdziesz w wyszukiwarce w w w kropka lokalni kropka p l. Dołącz do zaangażowanych w rozwój własnej okolicy. Projekt Lokalni wspierany jest przez Fundację Lokalni i Stowarzyszenie E-Południe.